Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na supi. Link w opisie. Bądź mną. Wybory. Znajdujesz na chacie swój stary telefon, jakiś szajsung na kiju. Wpadasz na genialny plan. Wgrywasz na niego całą dyskografię Krzysztofa Krawczyka. Na dzwonek ustawiasz: Chciałem być. Idziesz głosować. Wraz z kartami do głosowania wrzucasz niepostrzeżenie telefon. Witrasz się za drzwiami i zaczynasz dzwonić na telefon z urny. Chciałem być marynarzem. Dzwonek jest na tyle głośny, że wszyscy obecni w pomieszczeniu go słyszą. Co tu się odpierdala.mp4? Komisja nie wie, co robić. Przecież nie może otworzyć urny do godziny 21. Wracasz do piwnicy, wykonując cały czas połączenia do telefonu z urny. Dzwonisz co minutę do samego końca głosowania. Wracasz 10 minut przed zakończeniem wyborów. Z sali, w której jest telefon w urnie, słychać głośne odgłosy. Wchodzisz do pomieszczenia. Widzisz kilkadziesiąt osób tańczących do ponadczasowego hitu Krawczyka. Leje się gorzała. Śledziki, ogóreczki i kiełbasa zrożna. Nikt już nie myśli o wyborach. Komisja napierdolona w trzy dupy. Nagle przestaje grać muzyka z telefonu z urny. Bateria wyczerpana. Obywatele wychodzą z sali i idą w swoją stronę, zbierając wszelkie pozostawione fanty. Zostaje pięć minut do końca. Cała komisja leży na jebana. Przypominasz sobie, że w telefonie są twoje dane. Kradniesz całą urnę i wyrzucasz do najbliższego kontenera. Nikt nie dowiaduje się o tym, co właśnie uczyniłeś. Przypominasz sobie, że przez ostatni miesiąc namawiałeś wszystkich znajomych na korwina. W twojej komisji mogło być nawet kilkaset głosów na partię króla Janusza. Patrzysz na sondaż ipsos na kiju: 4,9% Doublefacepalm.jpg. Czytał pościółż. Na razie mało past o samych wynikach wyborów, ale pewnie jutro się rozkręcą.